Pewien czas temu jedna z naszych sióstr z Meksyku pojechała do Polski, towarzysząc jednej z sióstr Polek w czasie jej w czasie odwiedzin jej rodziny. I zwiedzały troszeczkę Polskę, oglądały jakieś znaczące miejsca w Warszawie, w Krakowie. I wrażenie tej siostry było, bo też odwiedzały klasztory i wiele z tych klasztorów było puste. Nie było nikogo w tych klasztorach, nie było sióstr oczywiście, nie było Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I ta siostra bardzo cierpiała. Miała takie wrażenie, Pan Bóg dał jej takie pragnienie, taką potrzebę, żeby te klasztory zapełnić, <laughs> żeby te klasztory odrestaurować, żeby one nie były zniszczone, no bo wiadomo, że jeżeli budynek jest nieużywany, to niszczeje. Więc takie pragnienie położył jej Pan Bóg, włożył jej Pan Bóg do serca, żeby te klasztory zapełnić, żeby je odrestaurować, żeby dać im życie. I po pewnym czasie wraca oczywiście do Hiszpanii, do domu. I po pewnym czasie okazuje się co? Że wspólnota będzie zmieniała dom i że jednym z tych nowych domów będzie klasztor, stary klasztor, który będzie trzeba odnowić i oczywiście ten klasztor <laughs> zapełnimy naszą obecnością z jednej strony i przede wszystkim w tym klasztorze będzie obecny Pan Jezus pod postacią Najświętszego Sakramentu. Także Pan Bóg wyprzedził wydarzenia kilka miesięcy wcześniej już w sercu tej siostry wzbudził takie pragnienia, jakie później, kilka miesięcy później, będzie mogła zrealizować na żywo, nie w Polsce, ale w Hiszpanii, póki co w Hiszpanii. Zobaczymy, jakie będą dalsze plany Pana Jezusa. Ale dlaczego Ci to opowiadam? Ponieważ chcę Ci pokazać, chcę Ci powiedzieć, że Pan Bóg przygotowuje nas, bardzo często przygotowuje nas w czasie. On jest bardzo dobrym pedagogiem. Przygotowuje nas w czasie do tego, o co będzie nas prosił nieco później. Także otwartości, otwartości, miej otwarte oczy i otwarte serce, aby słuchać głosu Pana Boga.